W sobotę 8 czerwca swoje 150-lecie obchodziła jednostka OSP Myślenice Śródmieście. Zapraszamy na relację z uroczystych obchodów.
Budynek Ochotniczej Straży Pożarnej Myślenice Śródmieście, ponad stuletni, wpisał się pięknie w panoramę naszego miasta. I niech tak będzie na zawsze, żebyście już nigdy nie musieli szukać, łącznie z Betlejem w Jaworniku, ale żeby to było zawsze tutaj. Życzę, żebyście byli zawsze doposażeni. No dzisiaj zostajecie doposażeni o samochód strażacki. Bogu niech będą za to dzięki, żeby wam nigdy nie brakowało sprzętu. No i żeby wam nigdy nie brakowało ludzkiej życzliwości, wdzięczności, a wam siły, odwagi, no i tego trwania przy Bogu, Kościele, przy wartościach. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Szanowni goście, drodzy druhny i druhowie i wy mieszkańcy myślenickiej społeczności. Dzień dzisiejszy jest szczególny dla naszej jednostki. Uroczyście świętujemy jubileusz 150 lat od założenia Ochotniczej Straży Pożarnej w Myślenicach. Pierwszej jednostki powstaje na terenie obecnego powiatu myślenickiego. Tą jednostką jest teraz Ochotnicza Straż Pożarna Myślenice Śródmieście. Dziękuję w imieniu zarządu naszej jednostki, naszym sponsorom i dobrodziejom, gdyż z nimi udało nam się wiele rzeczy zrealizować. Dziękuję panu burmistrzowi miasta i gminy Myślenice za ogromną przychylność w pozyskiwaniu środków na rozwój naszej jednostki, dofinansowanie zakupu samochodu i nowoczesnego sprzętu, przedstawicielom województwa, powiatu, różnych instytucji, firm i fundacji za pomoc finansową i wsparcie przy zakupie nowego samochodu, umundurowania i profesjonalnego sprzętu i wyposażenia do działań ratowniczych.
Inicjatorami jej powstania byli burmistrz Andrzej Marek oraz Emil Finke, uczestnicy Powstania Styczniowego. Wiedeński, późniejszy senator II Rzeczypospolitej Andrzej Średniawski. Jako najstarsza na naszym terenie jednostka stała się macierzą.
Rodzicom chrzestnym bardzo dziękujemy.
Dzisiaj w tym wyjątkowym miejscu na rynku w Myślenicach. Zabierając głos jako prezes Zarządu Wojewódzkiego, również w imieniu Zarządu Oddziału Powiatowego, w imieniu druha Jana Podmokłego, chcę bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Tak jak ksiądz powiedział w czasie dzisiejszej homilii, to wyjątkowy dla Was dzień, dlatego że wracamy pamięcią do tej pięknej historii początków waszej jednostki, gdzie 150 lat temu w wyjątkowych okolicznościach, kiedy nie było Polski na mapie Europy, tutaj w Myślenicach powstała jedna z najstarszych ochotniczych straży pożarnych na terenie naszego województwa.
To wasze święto, drodzy strażacy, to wasz dzień i wszyscy jesteśmy wam wdzięczni. I te słowa wdzięczności, te wyrazy wdzięczności muszą dzisiaj bardzo mocno wybrzmieć. To jest dzień, w którym każdy z was może czuć dumę z własnej służby, który każdy z was może spojrzeć w przeszłość i powiedzieć, jak wiele wniósł w rozwój jednostki, w bezpieczeństwo miasta i gminy, w bezpieczeństwo Polek i Polaków, bo nie ma piękniejszej służby i nie ma piękniejszego zadania niż to, które koncentruje się na ochronie życia i ochronie zdrowia naszych mieszkańców.
Koledzy parlamentarzyści, szanowny panie burmistrzu, panie starosto, koleżanki, koledzy strażacy. Na myślenickim rynku chciałem powiedzieć, że jestem dumny z polskiego munduru. Jestem dumny ze strażaków ochotników w naszym kraju, w Małopolsce. Dzięki wam, mieszkańcy Małopolski, nie tylko tych dużych miejscowości, ale przede wszystkim mniejszych miejscowości mają poczucie bezpieczeństwa. Bo to właśnie strażacy ochotnicy w tych mniejszych miejscowościach dają to poczucie. Dzisiaj w Myślenicach na 150-lecie właśnie naszej jubilatki pokazaliście, że strażacy ochotnicy mają przyszłość. Mała Hania, przekazując kluczyki do nowego pojazdu, daje szansę, nadzieję, że jak się spotkamy na 160-leciu, to w tej jednostce będzie miał kto wyjeżdżać samochodami, nowymi samochodami ratowniczo-gaśniczymi. I dzisiaj jednostki, które nie inwestują w młodzieżowe drużyny pożarnicze, za 10, 15, 20 lat będą mieć duży problem z funkcjonowaniem.
Szanowny druhny, druhowie, chciałbym też podkreślić, zapewnić, że samorząd województwa małopolskiego daje sobie za cel funkcjonowanie i finansowanie strażaków ochotników. Na najbliższe 5 lat założyliśmy sobie, że chcielibyśmy pozyskać dla OSP ponad 300 pojazdów. Na ten rok jest zakontraktowanych ponad 54. Druhu prezesie, szanownej jubilatki, pozwól, że w imieniu swoim oraz kolegów z samorządu województwa małopolskiego przekażę Nagrodę Samorządu Województwa Małopolskiego Złoty Polonia Minor, dowód uznania, szacunku za to, co jednostka robiła przez 150 lat. Tym bardziej, że dzisiaj, kiedy druh kronikarz czytał kronikę, wskazaliście, że nowy samochód lekki, samochód ratowniczo-gaśniczy jest jednym z najnowocześniejszych pojazdów OSP, chociażby po to i dlatego, że może gasić fotowoltaikę. Widzimy, że ten ruch rozwija się.
Pozwólcie, że mając na względzie tą wspaniałą pogodę, ten adres przekażę na ręce druha prezesa. Ja podzielę się naprawdę bardzo krótką refleksją. Nie tak dawno temu obchodziliśmy jubileusz 30-lecia istnienia Państwowej Straży Pożarnej. W przyszłym roku wspólnie będziemy świętować jubileusz 30-lecia Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Moi kochani, czymżeż są te jubileusze w stosunku do waszego? Tak naprawdę my, strażacy Państwowej Straży Pożarnej i strażacy młodego pokolenia, uświadamiamy sobie, gdzie to wszystko się zaczęło.
Mam zaszczyt i bardzo dziękuję, że uczestniczę w waszej uroczystości, ponieważ w ostatnich latach kilkukrotnie już miałem okazję i zaszczyt uczestniczyć w tak okrągłych waszych rocznicach. Nie sposób oczywiście przywołać tej historii, o której tutaj już moi przedmówcy mówili, ale zwiążę ją tylko z dwoma rzeczami, które są mi bardzo bliskie. Po pierwsze, jeden z twórców, założycieli ojców, był potem założycielem i przysłużył się założeniu innych ochotniczych straży pożarnych w Myślenicach, na Górnej i Dolnej Wsi, które mi są szczególnie bliskie. Dziękuję za to, że jesteście z nami przez te lata. Tak jak powiedział pan tutaj komendant, 30 lat Państwowej Straży Pożarnej, a 150-lecie Straży OSP Śródmieście jest wyjątkowe. Mam także, przywołam tutaj jeszcze i było mi zaszczyt współpracować z prezesami, ostatnimi prezesami OSP Śródmieście, z nieżyjącym już Andrzejem Burżawą i tutaj w wspaniałej formie już prezesem Franciszkiem Schiderem.
Szanowni goście, zgodnie z precedencją, szanowny panie prezesie, druhny, druhowie, z okazji jubileuszu 150-lecia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Myślenice Śródmieście, w imieniu władz samorządowych miasta i gminy Myślenice, w imieniu swoim chciałbym złożyć serdeczne gratulacje, życzenia wraz z podziękowaniem za waszą ofiarność i trud, które wkładacie w codzienne wypełnianie waszych obowiązków. Ratowanie życia, zdrowia, mienia ludzkiego, niesienie pomocy wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują. Często bez względu i patrzenie na swoje bezpieczeństwo. To są rzeczy, które wpisują się w waszą strażacką służbę i za to wam, którzy dzisiaj tworzycie tą jednostkę, chciałem bardzo serdecznie podziękować. Słowa podziękowań kieruję w kierunku tych wszystkich, którzy ponad 150 lat temu tworzyli, budowali tą jednostkę od początku. Naszym ojcom założycielom. Ojcom, którzy w tamtych czasach walczyli o niepodległą i suwerenną ojczyznę. Dzisiaj to wy jesteście kontynuatorami i kontynuujecie ich dzieło. Szanowni Państwo, życzę, aby ta ofiarna i trudna służba była zawsze dla Was źródłem satysfakcji, bo my jako samorządowcy, my jako mieszkańcy jesteśmy z Was dumni i prosimy o to, aby ta Wasza strażacka służba zawsze wpisywała się w to strażackie zawołanie. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. A to, żeby ta służba jeszcze była na coraz to wyższym poziomie do tego nowego samochodu, który udało nam się pod koniec zeszłego roku razem zakupić, aczkolwiek jednostka tak naprawdę dość skromnie partycypowała w tym zakupie w imieniu swoim, jak również Rady Miejskiej. Tutaj zaproszę do siebie pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Mirosława Kwity. Dołączamy jeszcze jeden skromny podarunek, nowy zestaw narzędzi hydraulicznych. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Druhom Ochotniczej Straży Pożarnej rejonu Śródmieście za wielkie i otwarte serca na pomoc osobom chorym i niepełnosprawnym.
Nie przeszkadzam, ale zobaczymy, czy wy umiecie baby shower. Mają, nie? Te buźki.